Cześć, rozkład Tarota na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci, zodiakalny Koziorożec, drugi dekanat, osoby urodzone pomiędzy trzydziestym pierwszym grudnia a dziewiątym stycznia. Wychodzą bardzo liczne zmiany. Koziorożec będzie chciał tutaj wprowadzić bardziej asertywne dla niego rozwiązania. Zdecydowanie mu się uda, ale nie wszystko naraz. Tutaj wychodzi jakby z części po prostu tych zabiegów zrezygnował. Jednak te zmiany będą bardzo szerokie, więc tutaj jak najbardziej odniesie sukces. Odnośnie samej kwestii finansów, wchodzi Koziorożec trochę w sytuacji obronnej odnośnie finansów. Wychodzi, że tak co najmniej dwukrotnie będą nawracały jakieś problemy względem stabilności finansowej. Generalnie Koziorożec ustabilizuje sytuację do końca roku. Rozmiar tej stabilizacji zależy od rozmiaru wysiłku i decyzji, które Koziorożec będzie podejmował. Mimo wszystko tutaj zdecydowanie dojdzie do stabilizacji. Odnośnie otoczenia, no wychodzą jakieś konflikty, wychodzą jakieś spory. Generalnie Koziorożec może coś bardzo mocno zaognić. Jakieś jego decyzje mogą po prostu dany konflikt z otoczeniem całkowicie rozbuchać. Jest to raczej zły moment, by dokonywać jakichś wspólnych działań z otoczeniem, też zły moment, by przeprowadzać się, jak i dokonywać jakichś remontów. Generalnie, jeżeli chodzi o otoczenie, jest ryzyko złych wyborów, które mogą po prostu rozsierdzić to otoczenie, które mogą spotęgować już istniejące konflikty. Odnośnie rodziny, okres raczej ochładzania emocji, cierpliwe parcie do przodu, żeby tutaj sytuacje same się rozwiązały. Może to być kwestia dosyć melancholijna. Dla co niektórych mogą to być jakieś trudne sytuacje w bliższym czy szerszym ognisku domowym z kwestiami nałogowymi. Generalnie nie wygląda to źle, wygląda to na po prostu takie wyciszenie odnośnie tego ogniska domowego. No jest ryzyko jakiejś uciążliwości, jest ryzyko jakichś być może tutaj dosyć wycofywujących się tendencji. Jeżeli chodzi o samą kwestię emocji, uczuć, no, wychodzi jakieś zauroczenie, to na pewno. Jeżeli ktoś jest w jakimś związku, może dojść do poprawy, może dojść do jakiegoś ponownego podbicia atmosfery. Może to być kwestia jakiegoś wspólnego wyjazdu. Zdecydowanie to wychodzi na plus. Uczucia mogą się rozwinąć. No, jeżeli ktoś nie jest w żadnej relacji, jest tutaj kwestia jakiegoś krótkiego związku, raczej krótkiego, również powiązanego bardziej z wyjazdem. Dla co niektórych osób może to być kwestia dosyć tutaj intensywnych uczuć, jednak bardziej jakiś związek na odległość, to może stanowić dużą przeszkodę. Generalnie sporo kapryśności, sporo jakichś bójczucznych deklaracji, jakichś uniesień miłosnych, jednak w tym roku nie wychodzi dosyć stabilnie. Dla jeszcze innej grupy koziorożców no, jest możliwość jakiejś kwestii romansowej. Może to być osoba spod Strzelca, może to być osoba spod Raka, może to być osoba z trygonu ognia, lew, baran, strzelec. Jednak też nie wygląda to na nic długofalowego. Odnośnie kwestii samej pracy. No, jest jakieś zniechęcenie, jest ryzyko jakichś przerw. Po tej przerwie wychodzi jakaś stabilizacja. Newralgiczne okresy odnośnie środowiska zawodowego jest bardziej kwestia kwietnia, następnie lipca. Generalnie sytuacja w pracy powinna się ustabilizować. Mimo to wychodzi jakaś niekorzystna zmiana, jakiś przestój czy jakieś zwolnienie lekarskie. Po nim dojdzie do stabilizacji. Odnośnie kwestii związkowej, wracając, no, generalnie powinno się poprawić, jednak pytanie na jak długo. No tutaj może być kwestia, że zodiakalny koziorożec po jakiejś fali entuzjazmu, jakiejś deklaracji, czy tutaj odnawiania związku, czy wchodzenia w jakiś nowy, po prostu jakoś zdystansuje się od tego, gdy poczuje stabilność, jakoś zacznie te kwestie inaczej oceniać. Mimo wszystko wygląda to dobrze, wygląda to stabilnie. Jeżeli ktoś jest w związku, Nie powinno tutaj nic złego się dziać. Powinien on być w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku dosyć trwały. Odnośnie linii przeznaczenia, będą bardzo trudne decyzje do podjęcia. Będzie kwestia jakiegoś otwartego konfliktu z innymi ludźmi. Może to być okres lipca lub sierpnia. Wychodzi dosyć jakaś uparta tendencja u koziorożca dokonania jakichś, zamknięcia jakichś spraw po swojemu. Powinno mu się udać. Wychodzi, że powinien przezwyciężyć te problemy. Generalnie koziorożec będzie starał się tutaj mocno dominować nad swoim otoczeniem. Jest tutaj znowu jakaś forma upartego dążenia do realizacji swoich planów. Jeżeli nie będzie mu się udawało, wychodzi jakaś kwestia ochładzania kontaktów z innymi ludźmi, jakiejś powściągliwości, czyli tutaj będzie działał dwojako względem swojego otoczenia. Będzie miał przy tym sporo szczęścia. Też będzie kwestia czasami jakichś przerw pomiędzy konfliktami. Również one będą jak najbardziej korzystne dla koziorożca. Po prostu zrobią nowe warunki pod kontynuację jego zabiegań, wybiją go z jakichś bardziej obsesyjnych podejść. Generalnie, jeżeli koziorożec tutaj będzie trzymał się logiki, wszystko powinno mu się udać. Odnośnie samych przyjaźni, może być kwestia jakichś plotek w otoczeniu, jakiejś oceny koziorożca, może to być dla niego drażniące. Może to być osoba spod wagi lub strzelca. Generalnie przyjaźnie wyglądają stabilnie, wygląda to dobrze, jednak jest jakieś ryzyko oskarżeń lub plotek ze strony znajomych. Odnośnie ogólnie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, no, koziorożec zbyt wiele spraw chce naraz rozwiązać. Bardzo górnolotnie podchodzi do pewnych swoich planów. No, dojdzie do drobnych korekt, mimo wszystko zwycięży w koziorożcu jakiś instynkt praktyczny. Wychodzi, że zdecydowanie będzie zadowolony z tego, co osiągnął w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Życzę miłego dnia, pozdrawiam.